No cześć! A dzisiaj kolejny wyrazisty hatchback z koncernu Stellantis, czyli nowy DS4. To taki Peugeot 308 z wielkim kolorowym pawim ogonem, starający się nie przyznawać do konstrukcyjnych bliźniaków. Cena startuje od 168 400 zł, a dziś wszystko, co chcielibyście o nim wiedzieć. DS4 to kolejny kompakt spod znaku Stellantis, dołączający w polskich salonach do grupki budowanej przez nowego Peugeot 308, Opla Astra oraz Citroena C4. Te modele łączą podzespoły konstrukcyjne oraz właśnie przynależność do jednego koncernu. Każdy ma w sobie coś interesującego i powinien teoretycznie trafić do innej grupy klientów. C4 jest lekko podniesiony i nie jest wcale takim zwykłym hatchbackiem. 308 ma w sobie nieco sportowego ducha i doskonale wygląda. Nowa Astra dostała przedni pas w stylu Opel Vizor, natomiast DS4 jest lekko podniesionym hatchbackiem z dość wyraźnie słyszalną nutą premium. Dodatkowo nie jest wcale tani. Stylistyka nowego modelu prezentuje się bez wątpienia awangardowo na tle konkurencji, ale to coś, do czego przyzwyczaił nas już DS, budując niemal od zera markę premium. W białym lakierze wygląda naprawdę dobrze. Z przodu ma nowoczesne reflektory DS Matrix LED Vision, potężną atrapę chłodnicy wraz z eleganckim emblematem marki DS. W zderzaku wydzielono duży wlot powietrza. Co ciekawe, w reflektorach zintegrowano także światło do jazdy dziennej złożone z dwóch rzędów diod po każdej stronie, co łącznie daje 150 diod LED. Linia nadwozia jest płynna i dynamiczna. Rzuca się w oczy lekko większy prześwit, ukryte klamki boczne, które wysuwają się i chowają przy otwieraniu i zamykaniu zamków. Linia dachu opada w tylnej części pojazdu, co niestety odczujecie siedząc na tylnej kanapie. Z tyłu lampy otrzymały grafikę kojarzącą się z motywem łuski, wykonanym zresztą w technologii laserowej. W ofercie DS4 znajduje się także w wariancie Cross, który uzupełniony jest specjalnymi czarnymi osłonami w dolnych partiach nadwozia. Osłona chłodnicy pokryta jest błyszczącym czarnym lakierem, a samochód osadzony jest na 19-calowych aluminiowych felgach. Jest także wersja Performance Line, czyli ta sportowa i dynamiczna. Wyróżnia się emblematami, czarnymi elementami, m.in. atrapą chłodnicy i obramowaniem okien, a także czarną alkantarą we wnętrzu i przeszyciami w kolorze szkarłatno-złotym. Pod względem wymiarów nowy DS4 mierzy 4,4 m długości przy szerokości 183 cm i rozstawie osi wynoszącym 267,5 cm. Jakich konkurentów ma DS4? W zasadzie całe mnóstwo, bo to kompaktowy hatchback. Można tu wymienić przykładowo Audi A3, Peugeot 308 i Mercedesa klasy A. Pod względem długości nadwozia DS4 jest nieco krótsze od najdłuższej A-klasy. Rozstaw osi się liczy, gdyż decyduje o ilości miejsca na tylnej kanapie. 2675 mm to niezły wynik, identyczny z Peugeot 308, ale mniejszy niż A-klasa. To zestawienie wygrywa zatem A-klasa. Teraz wasza kolej. Przy założeniu, że w dzisiejszym zestawieniu DS4 mierzy się z Audi A3, Mercedesem klasy A oraz Peugeot 308, to który z nowych modeli wybralibyście pod względem wyglądu? Napiszcie w komentarzach. W kwestii gamy silnikowej to oferta jest całkiem rozbudowana.
Pod maską mogą znaleźć się silniki benzynowe, wysokoprężne, jak i układ hybrydowy. W tabeli tych pierwszych są 1.2 puretech 130 koni oraz 1.6 puretech 180 i 225 koni. Mamy do tego jednego diesla 1.5 Blue HDI 130 koni oraz układ hybrydowy plug-in 1.6 puretech E-Tense 225 koni i 360 Nm z 8-stopniowym automatem. To właśnie ostatni zestaw napędowy znajduje się na pokładzie tego egzemplarza testowego. Kompozycja układu PHEV jest prosta. Napęd bazuje na czterocylindrowym silniku puretech o mocy 180 koni mechanicznych oraz jednostce elektrycznej o mocy 110 koni. Na płycie podłogowej zamontowany został akumulator o pojemności niemal 12,5 kWh, co zapewnia zasięg do 55 km na jednym ładowaniu. Przechodząc do kwestii wyposażenia standardowego, to w przypadku najniższej wersji Bastille, startującej od 119 900 zł, dostajemy w standardzie 17-calowe aluminiowe felgi, dwustrefową automatyczną klimatyzację, elektrycznie sterowane szyby przednie i tylne, tempomat, automatyczne hamowanie awaryjne, zmiany trybów jazdy, reflektor LED, tylne światła 3D LED, oświetlenie nastrojowe, 7-calowe cyfrowe zegary i 10-calowy ekran systemu multimedialnego, a także Apple CarPlay i Android Auto. Ten konkretny egzemplarz został skonfigurowany w oparciu o wersję Ravioli, a nie, sorry, Rivoli. Od razu pewnie poczuliście się głodni. Kosztuje minimum 161 tysięcy złotych, a w przypadku hybrydy minimum 204 tysiące złotych. Tu dostajecie 19-calowe aluminiowe felgi, DS Drive Assist, światła matrycowe LED, tylne światła z dynamicznymi kierunkowskazami, niewiele dodatków, gdyż trzeba przyznać, że DS4 już w standardzie posiada niemalże wszystko. Zaglądając do wnętrza DS4 ujrzymy nowoczesną i awangardową stylistykę. Projekt przykuwa spojrzenia i intryguje, natomiast jest tak nieprzejrzysty, na jaki wygląda. Owszem, to co od razu rzuca się tutaj w oczy, a raczej w nozdrza, to intensywny zapach skóry dobrej jakości, który kojarzy mi się z każdą podróżą Lexusem. Bez wątpienia trzeba przyznać, że siedząc w kabinie tego samochodu czuć, że jest to model mający z premium więcej wspólnego niż tylko nazwę. Fajne są materiały wykończeniowe i spasowanie, natomiast odnoszę wrażenie, że jest tego zbyt dużo. Centralnym punktem deski rozdzielczej jest duży ekran dotykowy systemu multimedialnego, który znamy z DS-a, ale który ma też wiele wspólnych detali z innymi nowymi samochodami grupy Stellantis. To zresztą ten sam interfejs, tylko ze zmienionym układem. Wszystko jednak wygląda, jakby należało do jeszcze koncepcyjnego samochodu i to duży plus, że styliści DS-a nie przestraszyli się wiecznie obecnych księgowych zabójców dobrej zabawy i humoru. W kabinie zwróciły moją uwagę niektóre dziwne elementy, jak na przykład niezbyt fortunne umieszczenie przełączników służących do obsługi elektrycznych szyb bardzo wysoko na boczku drzwi. Uchwyt na drzwiach został ukryty i też nie jest zbyt wygodny. Mamy także specyficzne ukryte nawiewy, które udało mi się odkryć, bo zacząłem zastanawiać się, do czego u licha są te diamenciki po lewej i prawej stronie.
No i wisienka na torcie. W pobliżu selektora skrzyni biegów znalazł się niewielki wyświetlacz. Coś musiało się pojawić, bo skoro Peugeot 308 ma bezpośrednio pod ekranem wąski panel z możliwością zdefiniowania sobie przycisków, to DS też musiał coś takiego dostać i dostał. I nie uważam, żeby to było fantastyczne rozwiązanie. Przez większość czasu testu myślałem, że Francuzi zrobili ten panel po to, by móc wypisywać na nim śmieszne kształty rodem ze szkolnych zeszytów, ale w końcu dotarłem do informacji, że służy nam on m.in. jako dziwny joystick do obsługi systemu multimedialnego i powiem Wam tak. Nadal mnie to nie przekonuje, nie ze wszystkimi treściami wyświetlanymi na ekranie działa, a jedynie z wewnętrznym menu. Jeśli przykładowo uruchomicie również dostępny bezprzewodowo Apple CarPlay, to do nawigacji po nim potrzebujecie już palucha i to na dużym ekranie. Sam system multimedialny nie jest intuicyjny i wymaga przyzwyczajenia, choć bez wątpienia można pochwalić responsywność samego ekranu. Szczęśliwie jeszcze obsługę niektórych funkcji możemy zrealizować za pomocą tradycyjnych fizycznych przycisków. Za kierownicą znalazły się cyfrowe zegary, które również nie należą do najbardziej czytelnych, ale podobne są w nowych Peugeot i Citroenach. W końcu uda Wam się dotrzeć do najważniejszych informacji, tylko nie zrobicie tego po chwili, może po trzech. Nauka może po prostu absorbować zbyt dużo uwagi. W kwestii zajmowania właściwej pozycji za kierownicą to zrobimy to łatwo. Kolumna regulowana jest w obu płaszczyznach, a podgrzewane i masowane fotele mają elektryczną regulację. Siedzenia wręcz obejmują nas ze wszystkich stron. Są nienaturalnie głębokie, przez co wsiadając wpadamy w nie. Pozycja za kierownicą jest wyższa, a widoczność całkiem dobra. Nie narzekam też na boczne lusterka. Tylna szyba oferuje sporą widoczność, natomiast kamera cofania daje obraz fatalnej jakości. Wsiadamy od razu na tylną kanapę i tu zaskoczenie, bo miejsca wcale nie ma tu od groma. Pamiętam Peugeot 308 i siedziało mi się w nim znacznie wygodniej. Podobnie jest z miejscem nad głową. Myślę, że osoby o wzroście powyżej 185 cm będą się na tylnej kanapie męczyły, gdyż linia dachu opada szokująco szybko. Można nabawić się otarć na czubku głowy. Pomiędzy pasażerami znalazł się podłokietnik, a do dyspozycji są jeszcze złącza USB-C oraz nawiewy. Negatywnie zaskoczył mnie jednak komfort siedzenia na tylnej kanapie. Wsiadając bądź wysiadając z samochodu trzeba zresztą także uważać właśnie na szybko schodzący słupek C. Skoro jesteśmy już na tylnej kanapie, to zwróćmy jeszcze uwagę na jakość wykończenia boczków w porównaniu z boczkami z przodu. Czuć różnicę, ale naprawdę, naprawdę nieznaczną. Na koniec schowki. Na tunelu środkowym pod zdobioną diamencikiem klapką kryje się ładowarka indukcyjna oraz dwa uchwyty na kubki. Do tego mamy także fajny schowek pod podłokietnikiem, schowki w boczkach drzwi oraz ten przed nogami pasażera. Na tunelu środkowym jest także przełącznik do zmiany trybów jazdy, selektor Shift by Wire oraz pokrętło głośności. Całkiem ok, choć porażka ergonomiczna. Na boczkach drzwi nie ma miejsca na łokieć, a wyświetlacz mógłby zostać zastąpiony czymkolwiek innym i nikt by chyba nie zapłakał. Ok, teraz wasza kolej. Napiszcie, co sądzicie o wnętrzach DS4 i konkurentów, które z nich prezentuje się najlepiej, czy jest to DS4, Audi A3, Mercedes klasy A, czy może jednak Peugeot 308. Napiszcie w komentarzach.
Co ciekawe, mimo że nowy DS4 oraz Peugeot 308 czy też Opel Astra korzystają z dokładnie tej samej płyty podłogowej, to są to samochody z totalnie różnych światów. Peugeot 308, żabcia, którą testowałem niedawno i test możecie znaleźć na kanale, Ma takie sportowe odczucia. Cała charakterystyka układu jezdnego jest sztywna i taka bardziej dynamiczna. Jest to auto, którym przyjemnie się jeździ szybko. Natomiast po absolutnie drugiej stronie bieguna jest DS4, który wręcz usypia podczas jazdy. Tu się jedzie tak komfortowo i tak wygodnie, tak pięknie izolowana jest kabina od wszelkich nierówności na drodze, tak bardzo wpadamy w te głębokie, lekko kubełkowe, pokryte skórą fotele, że no naprawdę ten samochód w żaden sposób nie przypomina Peugeot 308. No i powiedziałbym, że pod względem wrażeń z jazdy to taka niemal SK w segmencie crossoverów i no wiem, brzmi to absurdalnie, ale prawda jest taka, że no zwyczajnie nie chce się tym samochodem jeździć szybko, a dokładnie takie same odczucia podczas jazdy mam z samochodami flagowymi, czy to Mercedesa, czy to BMW, czy też Audi.
Poruszając temat zawieszenia, to można by gadać godzinami. To, z jaką swobodą i elegancją samochód porusza się po nierównym asfalcie, z pewnością jest godne pochwały. Konstrukcja układu tłumienia nie jest jednak bardzo skomplikowana, gdyż z przodu znajdują się tu po prostu kolumny MacPhersona, zaś z tyłu belka skrętna. Tu jednak tak zwaną robotę robią adaptacyjne amortyzatory polegające na kamerze znajdującej się w przedniej szybie. Oprócz niej w układzie działają jeszcze 4 czujniki położenia i 3 akceleratory. W ten sposób DS Active Scan Suspension przygląda się drodze w odległości 5 metrów od maski samochodu i przygotowuje je na bliskie spotkanie z nierównościami. Na niektóre z nich nie ma mocnych, ale i tak bardzo czuć sposób tłumienia. DS4 płynie po drogach i przelatuje przez nie jak przez masełko.
Po pokonaniu już kilku kilometrów uliczkami miejskimi zauważycie prawdopodobnie niemalże od razu, że układ kierowniczy jest również nacechowany bardzo komfortowo, ale przy tym bym powiedział, że to jest jego wada, bo wspomaganie tej kierownicy jest zbyt duże i ja na przykład miałem problemy na początku z utrzymaniem jakiegoś jednego zbieżnego toru ruchu. Ciągle trzeba było kontrolować tą kierownicą, bo zwyczajnie nie czuć powagi sytuacji wynikającej z prowadzenia samochodu. To taka fraszka, zabawka. Szkoda, że nie ma takiej możliwości usztywnienia tego układu kierowniczego, tak jak jest to na przykład w odświeżonych Volvo. No i to nie zmieni się nawet jeżeli uruchomimy tryb sport. Odczucia wtedy są nieco bardziej nerwowe. Samochód, znaczy wewnątrz słychać dźwięk silnika emitowany oczywiście z głośników, jak to w nowych samochodach, ale no mimo że następuje trochę taki skok dynamiki, to czujemy się dziwnie, ponieważ DS4 absolutnie nie jest samochodem, który ma nam dawać takie niesamowite przyspieszenia, ma nas wbijać w fotel. No po prostu nie jest to auto do czegoś takiego. Marka DS już przestała produkować przestała być kojarzona z samochodami sportowymi, a jedynie z takimi właśnie kanapami na kółkach i właśnie tego poszukują klienci. Zasięg na jednym ładowaniu to jest około 50 km. Bardzo fajna sprawa, jeżeli macie możliwość ładowania samochodu pod blokiem, w garażu, pod domem, to jest to super, bo prawdopodobnie jeżdżąc na co dzień po mieście, no albo w ogóle nie uruchomicie silnika spalinowego, albo uruchomicie silnik spalinowy tylko na chwilę, żeby po prostu gdzieś tam jeszcze podjechać i się podładować. To będzie skutkowało oczywiście tym, że średnie zużycie paliwa będzie na poziomie 0 litrów na 100 km. W momencie, w którym bateria się rozładowuje, podłącza się silnik spalinowy, one sobie razem wtedy zaczynają działać. Wtedy zużycie paliwa rośnie w mieście, no przynajmniej tak mi wyszło, że do 5,6 litra na 100 km. Na trasie będzie to gdzieś w okolicach 6,3 litra na 100 km. Producent podaje średnie zużycie paliwa według cyklu WLTP na poziomie 6,8 litra na 100 km. Moim zdaniem, biorąc pod uwagę wielkość tego crossovera, to jest to no, dobry wynik, bardzo, bardzo w porządku. I przyznam, że no, mnie się bardzo podoba taka jazda taką hybrydą.
Z silnikiem współpracuje tu 8-stopniowa przekładnia automatyczna, która pojawia się także w standardzie w pozostałych wersjach silnikowych. Działa bardzo delikatnie i sprawnie zmienia przełożenia, nie trzeba korzystać nawet z łopatek za kierownicą, które też są tu dostępne. Naprawdę za jej działanie należy się duży plus, gdyż w niczym nie przypomina to niektórych konstrukcji pojawiających się w układach typu plug-in. Przykładowo E-Tech Renault jest tu zupełnie po innej stronie globu. W ramach zestawu systemów wspomagających jazdę, które mogą znaleźć się na pokładzie nowego DS4, wyróżniamy Night Vision rodem z S-klasy poprzedniej generacji. Na cyfrowych zegarach wyświetlają się i podświetlają przechodzące przez drogę piesi czy zwierzęta do 200 metrów od samochodu. To ciekawa opcja, której nie udało mi się końcowo nagrać, zatem muszę posilić się nagraniami producenta. Do tego pakiet wykrywania ruchu z tyłu pojazdu, który jest w stanie zauważyć samochody znajdujące się w odległości do 75 metrów za nami. Zapika, żebyście nie wyjechali i nie spowodowali kolizji, włączając się do ruchu. Podnosząc klapę bagażnika, oczywiście zupełnie premium, bo elektrycznie, dostajemy niezły kufer o pojemności 390 litrów w standardzie. Minusem jest jednak istnienie progu załadunkowego, który poczujemy w momencie wkładania walizek, a także to, że nie ma tu pod podłogą miejsca na sakwy z kablami i ładowarką. Ta po prostu zajmuje miejsce w bagażniku. Siedzenia tylnej kanapy składamy w proporcjach 60 do 40, powiększając możliwości przewozowe do 1240 litrów. Niestety podłoga nie jest płaska, a składanie foteli odbywa się z wnętrza samochodu, a nie z bagażnika za pomocą cięgien.
Porównując te wyniki z konkurencją, to standardowa pojemność 390 litrów to najlepszy wynik. Podobnie uzyskane po rozłożeniu foteli 1240 litrów DS4 wygrywa to zestawienie. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Napiszcie proszę, co sądzicie o nowym DS4, czy jest to konkurencyjny samochód względem Audi A3, Mercedesa klasy A, Lexusa CT200H, BMW Serii 1 i czy nawet konstrukcyjnie bliźniaczego Peugeot 308. Dajcie znać w komentarzach i widzimy się w środę w nowym odcinku Na Poboczu. Hej!